Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Ciao a tutti!
Jesteś w kuchni włoskiej, ale w tej kuchni włoskiej dzisiaj coś robimy nie włoskiego. Właśnie dzisiaj będę robić pierogi ruskie. W moim domu zawsze są makarony pod różną postacią, ale mój mąż zażyczył sobie pierogi ruskie i ja też sobie zażyczyłam. Więc będę robić teraz farsz do pierogów i zaraz Ci pokażę, jak ja je robię, jak robię ten farsz, ale zanim przejdę do przepisu, to chciałam Cię zaprosić do subskrypcji mojego kanału Mangiare u Ewki. Zrób tu na dole subskrypcję. Więc tak, do przygotowania będzie nam potrzebny ser półtłusty, twaróg, pół kilograma ziemniaków ugotowanych, jedna duża i pół cebuli, sól, pieprz i olej. Chciałam Wam powiedzieć, że stosunek ziemniaków do sera to jest 2 do 1. Dwie porcje ziemniaków, dwie porcje, jedna porcja sera. Czyli jeżeli mamy kilogram ziemniaków, bierzemy pół kilograma sera. Jak kroimy cebulę, to kroimy bardzo drobno. Nie kroimy tak grubo, tylko tak drobno. Także tutaj ja sobie kroję tą cebulę. Natomiast ziemniaczki już sobie obrałam. No i zaraz przepuścimy przez praskę. Cebulkę już mamy pokrojoną. Tutaj na patelnię wlewam dwie łyżki oliwy. Smażymy ją, tak zeszklimy, a później pozostawimy, żeby nam ostygła, a w tym czasie przeprasujemy nasze ziemniaczki. Przyciskają się. Ziemniaczki są tegoroczne, już takie fajne. Kupiłam w sklepie, także fajnie, cieszę się, że sobie takie fajne kupiłam. Także to przeciśniemy i później serek. W międzyczasie będziemy sobie smażyć naszą cebulkę i mieszać. Ok. I tak wyglądają przeciśnięte ziemniaki razem z serem. Tak mi się zeszkliła ładnie i teraz ja ją przekładam na talerz, żeby mi się ostudziła, a następnie dodamy do naszego farszu. Cebulka wylądowała w mojej misce z ziemniakami i z serem. I teraz ja to wszystko zamieszam dobrze. Oczywiście spróbuję.
Czy to jest dobrze doprawione solą, bo pieprzu to nie pieprzę tak dużo. Także myślę, że ten sposób będziesz wiedziała, jak zrobić farsz do ruskich pierogów. Mąka już jest przygotowana, pół kilograma. Wsypujemy gdzieś tak łyżeczkę soli. Ok, no tak o. Dobra, zamieszamy. Tutaj mam szklankę gorącej wody, tak jak mówiłam. Będę wlewać część, zamieszam. Ok, i jeszcze raz wleję resztę, zamieszam. Niech mi się ta woda dobrze wchłonie. Ale jeżeli będzie trzeba, to jeszcze dolejemy gorącej wody. Powiem Wam, że jeszcze trochę wody muszę wlać. O, troszkę. I zamieszam to łyżką. Momento. Ok. Jeszcze zamieszamy. Okay. Teraz mogę zacząć zarabiać. Mąkę używam taką jak na naleśniki, bo w zależności jaka mąka, tyle pobiera wody. Ok, o. Dobra, ja to zarobię. Teraz na stolnicę posypię mąki dużo i tu będziemy wyrabiać to ciasto. Ok. Ciasto zarabiamy, aż będzie elastyczne. Także trochę to wymaga czasu. Podsypiemy sobie troszeczkę mąką i dalej będziemy wyrabiać. Musi być elastyczne i jednolite. Ciasto jest bardzo elastyczne i teraz z tej kulki utnę kawałek na pierogi, a pozostałą część tutaj sobie podsypię mąką I przykryję miską, żeby mi nie wysychało ciasto. Jeszcze jedna sprawa. Może ktoś z Was ma takie urządzenia do robienia pierogów. Ja to kupiłam na małe pierożki i na duże. Nie wiem, czy to wykorzystam, zobaczę, jak będę robić, czy w ogóle będę w stanie coś zrobić z tym urządzeniem. A pod filmikiem napiszcie mi, czy <clears throat> macie takie właśnie do robienia pierogów urządzenia. Zobaczcie, zobaczcie, jakie elastyczne ciasto. Mięciusieńkie, super. Dobra, podsypiemy sobie stolnicę mąką. Ok. No i będziemy sobie wałkować. No jaka grubość ciasta? No taka cienka musi być, no nie? No nie może być za grubo, będą wtedy grube, grube takie pierogi. Dobra, to jest taka grubość, cieniutkie. Ja używam szklanki takiej od whisky. Nie mam innej, każdy w domu ma jakąś mizurkę, albo szklankę, albo taką specjalną. I teraz, kochani, wycinam. Najpierw pokażę pierwsze, a później zrobię wszystkie takie cieniutkie ciasto. I teraz bierzemy farsz. Ale mi jest dzisiaj gorąco, nie macie pojęcia. I tak sobie będziemy nabierać, o, po troszku, tak plus minus, nie wiem, o mniej więcej tyle. I teraz, okej, teraz kochani, jak bierzemy pieroga? Bierzemy od środka, sklejamy i idziemy w dół. I tutaj też idziemy w dół. Okej. A puoi avvicinare mia videocamera, per favore? Mówię do mojego męża, bo nie wiem, se sta al coso. To adesso faccio un altro. I teraz możemy sobie robić takie zakładki, jak nam się podobają. Ja zrobię sobie takie zakładki. I ja wszystkie pierogi, kochani, o, będę sobie kładła tutaj gdzieś z boku. Może, ojejku, zabiorę to. O, tu sobie położę, podsypię mąką. Ok, a później jak sobie ułożę, to sobie je przykryję. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, momento. Ok, bo teraz mój mąż przyszedł, to może mnie nagrywać, tak to sama się nagrywałam. Bierzemy trochę farszu, plus minus tyle. Ok, bierzemy tak i tak ściskamy i tu, kochani, środek ściskamy. Zobaczcie, jakie mięciutkie ciasto. Ładnie to ściskamy, żeby wycisnąć powietrze, to muszą być dobrze ściśnięte. Takie mają być. I teraz, jeżeli chcemy robić jakieś zakładki, no to tak przekręcamy, tak, tak, jak falbanki, jak Wam się podoba. A możemy też widelcem. Momentu, wezmę widelec. Gdzie ja mam jakiś widelec? Okej, dobra. Teraz inny sposób. O, słuchajcie.
Weźmiemy farszu, włożymy trochę, ok. No i teraz też przyciskamy środek. Dobra jest, zobaczcie, jak się fajnie kleją. O, jakie są ładne, klejące. I teraz jak mamy takiego pieroga, to, kochani, tu położę. Bierzemy widelcem i tak przyciskamy. O, zobaczcie, jaka piękna falbanka. I słuchajcie, tutaj ja sobie wycięłam, żeby szybciej było, te skrawki ściskamy i żeby nam ciasto nie wyschło, to wkładamy pod naszą miseczkę tutaj, a później wykorzystamy. I teraz tak, albo ręcznie robimy, tak jak mówiłam na początku, sklejamy od środka na boki i bierzemy sobie widelcem i przyciskamy, tak żeby powietrza nie było, więc wychodzi nam taka falbanka. Ewentualnie wkładamy sobie razem z farszem do naszego urządzenia na pierogi i sobie przyciskamy. Powiem Wam jedno, jak ja tutaj więcej włożyłam, to zobaczcie, tutaj jest niedociągnięcie, to należy sprawdzić, czy nasz pierożek się dobrze skleił, prawda? Okej. I tak będziemy robić wszystkie. Słuchajcie, pierwsze pierogi już się gotują, tu wrzuciłam 20 pierogów. Kiedy są ugotowane, jak wypłyną i tak z minutkę, maksymalnie dwie możemy pogotować i wyciągać. Ja je wyciągam i zaraz wrzucam następne. Kochani, już mogę tutaj polać tą okrasą. Wyłączę gaz. O. Dobra, polejemy, żeby nam się nie skleiły od razu. Już wrzucamy następne. Słuchajcie, tyle mi wyszło? Nie, więcej mi wyszło. Ile mi wyszło? Poczekajcie, najpierw miałam 40, a później miałam 20, 40, 80 przeszło takich pierogów mi wyszło. Nie są takie duże, bo ja moje pierogi nie robię tak często, raz kiedyś, raz na ruski miesiąc. I tutaj są, Aleksandro, pokaż, tu są te pierogi robione widelcem. Tu są robione ręcznie, tak zawijane w takie falbanki. Powiem Wam, że na początku na filmiku, jak widzieliście, składałam tu, ale ja używałam szklanki od whisky, więc nie była taka duża, żeby całe takie okrągłe, żeby był taki krążek, więc trochę zostawało, więc robiłam ręcznie. Jeszcze jedno Wam powiem, z ciasta, które zrobiłam, zostało mi tylko tyle, To takie, wiecie co, jak kiedyś za dawnych czasów mama robiła jakieś ciasto na makaron, zostawało i na blasze nam takie właśnie chlebki robiła. Bardzo pyszne. A teraz wam powiem, jakie są pyszne pierogi, bo my z mężem już zjedliśmy po dwa duże talerze. No zobaczcie, no nie są takie duże, bo ja takie małe zrobiłam. Jeżeli dacie więcej farszu, to na pewno wam mniej wyjdzie, a mi wyszły takie małe z 80, tak wam powiem szczerze. No, ja już wiem, jakie są, ale wam powiem jakie. Są przepyszne. Alessandro, centem smacznych pierogów kończę ten filmik. Zapraszam na playlistę i powiem buon appetito!
Buon appetito!